Witam serdecznie w kolejnym odcinku Pamiętników z Buraczkowa. Robię ten oto pamiętnik wideo, wideorecenzję życia mojego, ponieważ kurwa nudzę się na kwarantannie. Drugi powód jest taki, że zostałem obudzony o 9, a normalnie śpię przynajmniej do 10, żeby pomóc w sadzeniu ziemniaków. Tutaj akurat tego miejsca stąd nie widać, ale żeby sadzić ziemniaki, trzeba najpierw rozorać pole. Pole zostało rozorane, ale to nie koniec. Oprócz rozorania pola trzeba przeprowadzić pewien proces technologiczny, którego nazwy nie znam, ale jest bardzo potrzebny. No i pan Miecio miał przyjechać i przeprowadzić proces, ale nie przyjechał. I ja teraz, proszę bardzo, tutaj jest godzina. Do tej godziny czekam i kurwa nudzę się. Tak się nudziłem, że aż denkę od puszek wykrawałem. A to jest mój kot. Ci, ci, ci. Kicia. No. Także w walce z nudą stawię ten oto pamiętnik, wideorecenzję życia mojego na serwis YouTube, żebyście wszyscy mogli się ze mną ponudzić. Elo.